No, z tej strony Shadowek X wraz ze mną jest dzisiaj marczixowaty i gramy sobie uproszczony Dust 2. Przechodzimy do antyterrorystów. O, akurat.
Druga część.
Weszliśmy do...
Alors, on va pas pouvoir parler, mais c'est de tête de con.
Oczywiście jest dzisiaj trzeci odcinek w sumie, bo tamten się powinien nie liczyć. Myślałem, że zabiłem naszego.
Ah, il y a une deuxième. Ouh.
Miałem Hyperbeasta.
Arrête chicken.
Dobra, kupujemy sobie rewolwera.
O jak. I tak słabo nim grasz. Kupujesz.
Umiecie tak?
Ah, il prend pas.
Meka.
Quoi? Ouais.
Ils sont nuls en face.
Ouais.
Dobra.
J'espère.
Lance une grenade à que moi je viens de la lancer là.
Przechodzimy.
Prawie zrobiłem dzisiaj, bo się rozgrzaliśmy przed tym jeszcze odcinkiem.
Ok, on a compris.
Prawie zrobiłem Ace'a.
No, marczixowaty, który zrobił Ace'a na botach. Dobrze gra.
Scoutem, oczywiście.
No, scoutem, tak. Już nie ma mamo.
Się nie obraźcie,
Haha! Dostał przez ścianę wcześniej! Bo asysta.
nie zdradzam mawki, ale na mnie jest taka... Scout jest taki dobry na mnie, taką snajperką. Więc jest dobry.
O, Desert Deagle, brązowe deko.
On jest fajny. Z brązowy tylko.
No. Deaglem też się chyba da kręcić. A nie, nie da się. Deaglem się akurat nie da kręcić. A szkoda, szkoda. No fajnie by to wyglądało Deaglem, co nie?
No. I mieliśmy skonfigurować konto.
Ah, j'aurais dû prendre le revolver.
Nie, no trudno, będą te 15-minutowe. Dobra, na razie pierwsza runda wygrana.
Oh, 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 oh.
I tak, jeśli wam się spodobały escapisty wczoraj. Aha, i dziękuję. Nie wiem, kto tam dał subskrypcję, bo nie patrzyłem, ale dziękuję za suba.
Qui est à longue?
Ja dałem.
Moi, je vais à longue.
Dziękujemy za suba.
Et moi aussi, je lance la grenade. Comme une merde, tu vois.
Dziękujemy za suba! Co to miało być?
Jeden, tylko jednego. Ale cię w plecy wziął jak nie wiem co. A jeszcze banie szczelił.
No.
Jedną i później cię...
Barbecue, c'est bon, barbecue.
No dawaj, masz.
Czekaj jeszcze.
Non, dis pas tu vas le faire.
Ostrość straci kamera znowu. Ale fajnie.
Tout le monde dit.
Aha, strażnik niemiec.
O.
Ten burza. Fajnie wygląda, pewnie dropnie, no zniszczony. Famas rozbiórka, jest też P90 rozbiórka.
Ça va.
O.
C'est pas une ouais, ça.
Jest Deagle Naga chyba, a nie brązowe deko.
Toi.
O, gościu ma butterfly'a.
Moi, je surveille la bombe.
Et le chien, le mec, il m'a tué, j'étais en train de prendre la kata.
Co się dzieje?
Myślę, że nie widać mojej twarzy.
Il a juste petit
Nie widać.
Nie, bo na awkę bym ci zostawił zero hajsu.
qui peut.
Trzeba sobie kupić.
O kurde, no po co? Ja i tak pewnie teraz nie zginę.
Ah, c'est bon, je m'en la.
Chcę kupię awkę.
Moi aussi, j'en aime 4 avec un A S.
Albo nie, bo ja już mam. Właśnie to by się nie opłacało.
C'est là.
Co mnie... No kurde, ty dostaniesz za...
Dobra, Marczixowaty gra teraz sobie. Proszę bardzo.
O ile bani. <laughs>
I tak, seria z Minecrafta dalej będzie trwać. Z The Escapist też.
No oczywiście.
Je vais B, moi.
Moi, je vais
Skauta mogę sobie kupić w sumie.
Je vais A.
C'est quoi alors? On va B ou A, S, A.
Zabiłeś go, brawo.
Moi, je suis dans la merde.
2-0 dla nas. To dobrze. Tu będę pilnować paki.
Regarde au mid. Il y en a un mid.
Dobrze, Marczixowaty zabił. Kolejnego. Czy będzie trzeci? Nie będzie już trzeci. No niestety.
Ale go ja... Słyszał mnie!
Faudrait qu'il t'aille.
Trzecie bardzo, masz kamery.
Faudrait qu'il t'aille
Wiedziałem, że mnie słyszał. Bo wiedział, że...
Ja sobie mogę kupić to? A no nie, to sobie famas.
Il craquer en camping.
I po co full wypas, no.
Ah ouais, je crois qu'il y a moyen, ouais, il y a.
O! I coś wam pokażę. Jeśli ktoś się na to nabierze, będzie lol.
Ah merde, ah bah, j'aurais dû le faire, je suis con.
Czasami ktoś się nabiera na ten.
Moi, je
Na wabika.
Ouais, mais c'est long, hein, mec, avec les tourelles. Oh, mon dieu.
Putain, il a craqué.
Co? Aha, z góry. Mhm.
No dostał flesza, ale ten nie dostał i cię zabił.
Co on robi w ogóle?
Putain, Ricard, il m'a buté.
Czekajcie chwilę.
Przepraszamy was za cięcie, ale potrzebne nam było cięcie. I tak, gościu tutaj ma Hyperbeasta WP.
Beka. Szkoda, że my nie mamy.
O, widzę, że ktoś tu cobblestone'a otwierał.
A, szkoda, jakbym dropnął Dragon Lore, to chłopie, miałem bekę do końca życia.
No ja też.
Dobra, Nie, nie ugraliśmy. Tylko jeden został.
Ugraj to, chłopie, ugraj, to musisz.
J'ai rien compris.
Tu.
Sur Steam, ouais.
No co on zrobił? Zdefuzowałby to. Defuse, defuse, defuse! Nice.
Przetyp. Śmiech się, jakby go zabił jeszcze. Patrzy, żeby go nie zabili. Hyper Beastem go nie... Aha, miałem sobie to kupić. Teraz jadę.
Skauciko, przepraszam za mojego palca. Co ty odwalasz, chłopie?
Nie wiem.
Tak się nie robi.
<laughs> A zdefuzował tutaj pakę.
No serio, tak się...
Beka była.
Bah, je l'ai.
To nie był flash, tylko ten.
A to był flash.
To był zaczepny tamten.
La carte StatTrak.
No bo dostanę. Łoty.
Non, j'ai revendu la carte StatTrak pour acheter un score
Dobra, i tak go nie ma, bo tam się... Gdzie? Aha, a jest.
Wyszedł od tego.
Zabijesz jakiegoś typa jeszcze?
Jeszcze? Nie. Na razie to tylko ty zabierz dwóch.
Ale gościu miał dużo killi.
No się śmiał, jakby ten ostatni gościu.
Ugrał na...
Karambit! Ja bym się śmiał, jakby ten gościu, ostatni co został, ugrał. Sam na raz, dwa, trzy, na sześciu.
Skąd on wiedział, że oni tam są?
No widział głowę ten typa wcześniej.
Nie ugrał.
No.
Boże ci ugrał.
Karambit, przety. Ciekawa jaka ranga.
Śmiech się, jakby był bez rangi.
My mamy Silvera jedynkę, bo spadliśmy ostatnio.
Silvera... Nie.
Z Silvera elitarnego, z mistrzowskiego elitarnego srebra spadliśmy na Silvera jedynkę.
Beka.
Ale też w sumie przez team. Bo niektórzy to naprawdę strasznie słabo grali.
Wiesz o tym, że mi zostało tylko 1000 zł.
Spoko, nie bój się.
Pewnie mi tego nie odrobisz.
Pewnie zginę. <laughs>
No też.
Oby nie.
Dobra. Nie masz po co skanować już.
Przydałoby się, żeby ktoś podsadził, wiecie? No to by się weszło.
T'as l'info.
Dobra, jest jeden. Tak, pilnujemy tu drzwi.
Tu short. Dobra, dwóch na shorcie. Dobra. Odrobiłem ci hajsy, nie bój się.
Ławkę sobie kupię.
No. Nawet. Nawet jak przegram to. Marczixowaty będzie miał na AWP, oczywiście.
Ja
O, idę za gościem. Gościu ma Hyper Beast.
prawie ten, na cały monitor nagrywam.
Dobrze.
Tylko że...
Dobra, czekamy tutaj. Wait, wait, wait. Dobra, smoke na mida został rzucony.
Ale fajne. Uważaj.
Dostał chociaż raz. Jak nie dostał, jak dostał, no bez. A i fajnie, że wiedział.
No bo mógł wiedzieć.
Skąd jak ja nie strzelałem?
No ale...
Dobra, 2 na 4, może wygramy.
Przegramy, to beka będzie.
To będzie źle.
Dobra, już wygraliśmy.
Kamera nie łapie ostrości. No dobra, zupa.
Wygraliśmy. Zabili. Dobra, teraz się AWP kupuję. O!
Ile hajsu? 6000. Tylko bez granatów, żeby mi coś zostało.
Tylko jeden flash.
Przynajmniej na M4, żeby mi zostało.
O! Chłopie, to ci zostało. Nie ma baty, żeby ci nie zostało. Idę z tym, bo mnie zabiję.
Z USP? USP.
O kurde, czemu mi ty nie strzelasz? Dobra, trudno. Boję się, że tu mnie zabiją za chwilę tu.
Nie zabiją cię, tam jest trzech twoich.
Ja boję. Siema. A ty masz jakiś skin? No ty masz koncitera chyba.
Chłopie, nie podstawiaj tego łba.
O kurde.
O, żeś to zepsuł. Dobrze.
Macie celownik na bani. O, ten też strzelił banię.
Boże.
Tak mnie zabił.
Przepraszamy was na chwilę, trzeba zrobić cięcie. Dobra, przepraszamy was za zacięcie, ale znowu trzeba było zrobić cięcie. Niestety.
Ujdź, ale nie ma.
Oj, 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 ostrość. Jest już ostrość? Jest.
Tylko przełączyłeś na kałaszka.
On gościu ma
A zabiłem trzech. Butterfly.
butterfly'a.
Butterfly'a i do czegoś jeszcze.
Dobra, popatrzymy na naszego, jak gra.
Hiperbestia. Robaczy Bóg. To jest 1 na 1?
Short, short!
1 na 1?
Nice. Czekajcie chwilkę. Ja sobie wezmę mikrofon. Oj.
Nic nie widać.
Już. Jak on to ugra, to będzie przechłop.
Jest 1 na 1? Czy 1 na 2?
Teraz jeden. Nice. Nie zdąży. 3, 2, 1. Nie zdąży. Nice.
Ale ugrał.
Dobrze gra, dobrze gra.
Stawki to dobrze. Ale będziemy musieli za chwilę kończyć odcinek.
Okej. Czwóreczka.
To do 14 minuty chyba kończymy odcinek.
Nie mów, kiedy kończymy odcinek.
Masz 9 HP.
Dobra, dziękujemy wam za odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Zachęcamy również do subskrybowania naszego kanału, by być na bieżąco. Dzięki, narka.